Siemaneczko kochani, dzisiaj gram sobie sama. Na tą chwilę misi jeszcze nie ma na naszym świecie. Jestem tutaj sobie dokładnie sama. I jest mi bardzo tutaj ciekawie. Dobra, no nie jest tu za ciekawie. Jestem zajęta w ogóle tutaj rzeczami, budową całą naszej bazy. Nie jest tu za ciekawie, ale trzeba docenić to, co się ma. Na szczęście jeszcze żadnych potworów tutaj nie zauważyłam w środku, więc będzie całkiem spoczko. Dobrze, potrzebujemy więcej bloków. Idziemy to przetopić. Ale jak mamy jeszcze kamień? Czekajcie. Jeszcze... O, dobra, a!
No way!
Okej. Robi się ciekawie. Już, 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 czekajcie chwilę. Dobrze, więc sobie zaczynamy. Jak nie ma już potworów, tak w ogóle bez misi dzisiaj sobie pogramy. Chwilkę, bo chciałam wam pokazać w ogóle, jak tutaj ciężka praca, jak długo zajmuje ulepszenie na przykład bazy. I mi to zajmuje całkiem długo. To nie jest prosta sprawa. Więc potrzebujemy... O! Już drewno mi się skończyło, więc lecę po... O, o. O, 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 o!
No way!
Nie, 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 nie. O, o. Odejdź sobie. O. O, o. To jest spoczko. Nie widzę, że gdyby creeper tu szedł, więc mogę sobie na spokojnie zejść na dół. Ja jestem na dole już. Okej, więc biorę swoją tutaj kamyk i zaczniemy budować.
Okej. I chciałam, żebym tu miała takie przedmioty różne, jak to powiedzieć różne, no. Na przykład jak tutaj mamy patyki, wsadzamy tutaj wszelkie patyki i na przykład jak sadzonki, niepotrzebne nam przedmioty, takie jak że tutaj odkładamy byle jakie przedmioty, jakie mamy, które na tą chwilę nie są nam potrzebne. No, więc jak jesteśmy tutaj, wygląda to miejsce już dla mnie bardzo ładnie, ale ta ściana już tutaj nie budowałam jej za bardzo, dlatego tutaj bym postarała się, żebym to zmieniła i poprawiła to na taką ścianę, jaką bym chciała, ale niestety muszę niszczyć to, więc tutaj to tylko górę przynajmniej, ale jest okej, dobra. Poniszczymy, hop, hop, hop. Wiecie, wygląda to spoczko. To sobie zamienimy, hop, hop. Jeden nasionek tutaj, siup. Dwa patyki tutaj. Hop, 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 hop. I tak będzie ślicznie, mamy już tu wszystko gotowe, ale to nie koniec. Chciałam, żeby to było miejsce, żebyśmy mogły się tu też przespać. Więc musimy zacząć od także łóżek. Na szczęście nie tknęło mojej bazy. W ogóle nic nie zrobiłam. Oj, oj, oj. Schowałam się w schronie misi, inaczej w domu misi. Uff. Och, tu jestem bezpieczna. Chowam się chwilę w domu misi. Nie ma tu żadnych w ogóle potworów, więc sobie tutaj chwilę posiedzimy. I ja mówię wam plan. Musimy znaleźć z dwa łóżka i odbudować taki nasz pokój mniej więcej. To nie wszystko. Musimy mieć tam w ogóle... Duża ma być ta przestrzeń. Tam chciałam, żebyśmy mieli takie w ogóle tam crafting na pewno. Różne takie tam przedmioty i to będzie nam potrzebne. Na początku patrzcie na moje serduszka. Muszą mi się podwiększyć, a ja tu głodna się robię, więc sobie pojem. No. I potrzebuję na pewno sporo, na pewno potrzebuję craftingu. Tak, na pewno potrzebuję craftingu. No, ale mogę chyba już iść, no nie? Dobra. Nie jest tak źle. No kapibaro, kapi. Dobra, powybuchało, ale nie tknęło naszej bazy, więc jest okej.
I dobrze, że nie tknęło naszej bazy. No, oczywiście. Prawie tknęło naszą bazę, a żadne creepery nie mogą tknąć tej bazy. Więc by było słabo jakby, no właśnie, tknęły to.
No way!
Okej. Lecimy zrobić następny crafting, a to przeniesiemy tam na dół do mnie. No, piecyk sobie nowy stworzymy. Crafting byśmy potrzebowali bloków, a bloki mam na dole, więc będę musiała pójść tam właśnie na dół. Te kilka, cztery, tylko po cztery bloki. Biorę tylko cztery bloki mi są potrzebne. O. Słyszę, jakby coś tam na górę było.
Ej, daj mi zaproszenie, bo jakoś nie mogę dołączyć ciągle.
O co chodzi? <gasps> Misia dołącza? Siemano! Myślałam, że dzisiaj będziemy sobie sami tu eksplorować. Ty też?
Dobra, dołączam.
O siemka, misia! Właśnie staram się, żebyśmy sobie zrobili piecyk.
Trochę mi nie dołączyć.
Okej, właśnie robię sobie piecyk nam i crafting tam do nas na dół.
Trochę. Ale jestem w tej chwili już, tylko tam przecież skończyliśmy odcinek.
O, siema. Dobrze, dzień dobry. I tutaj patrzcie, będzie tu misia crafting. Będzie tu crafting. I w ogóle chciałam tutaj zrobić większą przestrzeń troszkę.
A ja śpię. Pa, ja śpię.
No misia.
Patrz. Dum, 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 dum. Ej, patrz na mnie, wyglądam creepy.
I tutaj będzie miejsce. Hops, no takie.
Uuu. Mogę pomóc, bo... Ja nie mam kilofa.
No way!
Nie masz?
Bo ja mam inny krzemień.
To masz?
Krzemień.
Pokaż. Daj, połóż.
Krzemień.
Połóż tutaj.
Ej, masz krzemień, weź. Krzemień mam.
Wow, ale super misia. Przyda nam się na...
Wezmę, po prostu dostałam krzemień darmowy. Wielkie dzięki!
Od kogo?
A no, po prostu weszłam. Już go mam.
Więc bądź w bazie najlepiej.
Czemu?
Bo sobie będziemy tutaj na razie craftować rzeczy w bazie.
No idę do domu się przespać.
Okej, idź się prześpij.
Ja też pójdę, ja mogła pójść spać.
Spoko, tylko najpierw muszę tutaj pobudować troszkę.
Nie, nie, wstaję, poszłam do łóżka.
Położyłaś się?
Tak?
Położyłaś się?
Nie, bo właśnie już jest dzień. Jakby.
Mamy już tu crafting, więc jest spoczko.
Tak dzień.
No bo jest.
Nie.
Jak nie?
To nie.
Już jest środek dnia. Proszę. Misia, jak masz jakieś niepotrzebne rzeczy, jak na przykład właśnie co wypada z zombie. No i na przykład kości, jakieś nasiona z drzew, to wszystko i jakieś na przykład linki albo pióra, to jest na to specjalna skrzynka.
Dobra, to właśnie lecę do tej skrzynki.
Jest nowa.
O tutaj. Niepotrzebne rzeczy. Po prostu się daje niepotrzebne rzeczy.
No nie, no właśnie takie przedmioty, no tak, tak jakby. O, dobra, przyda się.
Tak niepotrzebne.
Nie za bardzo niepotrzebne, ale no można tak powiedzieć.
Takie to są na razie niepotrzebne.
Tak, ale później ich użyjemy. Możliwe.
No. Czyli tak jakby odkładanie tak jakby pieniędzy, ale to nie pieniądze, tylko rzeczy.
Dokładnie.
Tak jak się odkłada pieniądze.
No.
Money, money, żeby być bogatym. Ej, fajna ta dziura.
Ale
Będziemy tu zrobić jeszcze taką małą, fajną zabawę, gdzie tutaj będziemy coś robić.
to odejdź.
Kiedy coś będzie tutaj, jakieś stwory czy potwory, żebyśmy mogli to przeżyć.
No tak. No tak, ale o to chodzi, że na razie zajmuję się w ogóle tymi skrzynkami. Wiesz, jak to jest z tymi skrzynkami.
A ile powalczyć?
Okej.
A nie, jest noc, wciąż jest księżyc. Czy ten? Słońce chyba wchodzi.
Wiedziałam. Wiedziałam, że...
O, zombie!
O, no to leć walcz.
Zombie, hamasz. Siemasz, lubimy walczyć. Eks. Ej, a ile masz już level?
3 na razie.
A ja 8.
No. No dobra, jest dzień przecież, misia.
Teraz dopiero jest chyba dzień. Dobra, bo to chyba, nie wiem, jakiś deszcz czy coś w tym stylu.
Co?
Może deszcz był.
Budzić się!
Okej, czego ja tu szukam? Gdzie my mamy skrzyneczki? O! A, dobra, wezmę sobie. Ile tu jest potrzebne? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem, dobra.
Ale dużo tutaj pszenicy.
No to bierz pszenicę. I dawaj ją do skrzynki.
To prawie jest pszenica.
Tak?
No to widzisz, że tu wszystko powyrywałam, to wszystko ja wyrwałam.
O.
Tyle było tej pszenicy.
Dobra.
I arbuzów tam są aż 5.
Tylko ja biorę arbuzy i wkładam wszystko, co zebruję. A wszystko, co mam.
47 aż pszenicy!
Uuu, to chowaj. Tutaj to damy. Masz jajko?
Jajo. Schowałam do twojej skrzynki.
Okej, potrzebujemy jeszcze jednego jajka. Idziesz, ale misia, to ma być tak, że ty od razu nie walisz w krowę, tak, że nie w krowę, tylko w kurczaka, żeby umarł. Tylko musisz zrobić tak, żeby go wystraszyć i żeby jajko zniosł. Okej?
Okej.
Ale żeby umarł. Spoko?
No way!
Chyba spoko. Okej, mamy jedną skrzyneczkę. Pięknie. Ciocia. Ej, potrzebuję pochodni. Ja lecę do siebie po pochodnie.
Spoko.
Czekaj. I ty to postawiłaś? Odejdź, ja to zniszczę.
No bo raz tu było po prostu chyba niechcący, tak, bo ja raz niechcący przecież to położyłam. Po prostu nie powiedziałam i wiesz, o co chodzi.
Dobra. Okej, kumam.
To było w jakim...
Dobra.
Czekaj, to było w drugim odcinku? Nie, to było teraz.
Jakim drugim? Dobra, nieważne kiedy, po południu czy w południu.
Było teraz. Dobra.
Nie?
Czy południu.
Ale szukasz tych kurczaków?
No, aha.
A szukasz kurczaków?
Zosia, ja wchodząc do domu, wchodzę do czyjegoś domu, a tam nie patrzę tam i widzę tam dziurę i ja spadłam.
Co? Oh.
Wiem. Wiem, ja też.
Ja wchodzę do domu. Ej, przyjdź do mnie.
No właśnie, ja też tam tak miałam, tak szczerze.
Przyjdź do mnie. Przyjdź do mnie, muszę ci to pokazać.
Czekaj, zbieram w ogóle arbuzy.
Jak zawsze chodzę do domu, patrz.
Tam, tam i wpadam do dziury już.
Przyjdź, Tosia, zobacz.
Czekaj, jestem zajęta. Już, ale ja widziałam już tą dziurę.
Jestem tu, tepnij się do mnie.
Hopsa. I czekaj, jak ja mam tam wejść?
Tosia, idziesz?
Co? No spoko, tepnę się.
No chodź.
No mówię, że się tepnę.
A, co ja słyszę?
Co?
Patrz, patrz. Ja wchodzący do domu.
No way!
Kurczę, drugi raz ja wchodząca do domu. Kiedy wrócę z wędrówki. No znowu! Nie potrafię nie wpadać do dziur. Po prostu.
Nie potrafisz nie podać do...
Ja od razu, jeśli się coś fajnego jest, to ja o wszystkim pozostałym zapominam, tylko się przejmuję tym.
Oj.
I potem mnie zapomina.
Widziałeś gdzieś jakieś kury?
Ja po prostu mam tak, że jak na przykład coś jest fajnego, to ja to robię i potem zapominam o tym, co miałam zrobić ważnego. Tak jak z tymi drzewami miałam, co miałam je ścinać.
O, linki.
Znajdowała mi na rzeczy i się nimi przejmowałam.
Okej, dobra, misia. A ty szukasz zwierząt w ogóle?
Słucham?
Masz jakieś zwierząt w ogóle?
Właśnie szukam. Pszenica, ale dużo pszenicy. Zwierzęta czy pszenica?
Zwierzęta! <clears throat> Misia, zwierzęta! Powiedz, że wybrałeś zwierzęta.
Nie.
Misia, teraz mogły zwierzęta przepaść.
No żartuję, zwierzęta wybrałam.
No dobrze.
Są dwie krowy zabiłam.
Super. I co ci dały?
Mięso.
A mięso gdzie się daje?
Co miało mi dać? Co?
A mięso gdzie się daje?
A wiesz, jak się doi krowy, bo ja wiem, powiedz ci,
No potrzebujemy wiesz czego.
że trzeba mieć miskę i jakoś do nich podchodzić, tam jakoś coś klikać.
No wiem.
Czy dobrze?
No dobrze mówisz, ale oto najgorsza w tym rzecz, że my nie mamy w ogóle misek.
No nie mamy.
No nie mamy. A wiesz, co musimy zrobić?
Nie, nie wiem.
My po prostu...
Pozbierać coś?
Masz drewno?
10.
No to rzucaj mi. Chodź. Chodź do...
Czekaj.
Tepnę cię do mnie.
Czekaj, bo ja zbieram pszenicę.
Szybko to zebraj. Już?
<laughs> Nie, bo jej jest bardzo dużo.
Już? Powiedz kiedy. To powiedz kiedy.
Ej, tepnij się do mnie, bo jest obok owca.
Szybko niszcz ty ją. Ważniejsza jest owca.
Czemu? Wiasz!
Już? Zabijać owcę?
Dwie owce!
To zabijaj owce dwie.
No. I druga lama! To jest... Nie, bo to jest rodzinka! Nie potrafię.
No i co, misia?
Dobra, zabiłam. Teraz zbieram tą pszenicę.
Powiedz, kiedy skończysz.
No way!
Co?
Powiedz, kiedy skończysz. Szybko.
Czemu?
Bo już?
Nie. Już!
Daj mi drewno.
Ej, mam 57 ten.
Masz po...
57 tej pszenicy.
No to dawaj do skrzynki chowaj. Taka...
Dobra. Mamy prawie całe stak. Dobra, mamy 2 staki 13 tej mojej pszenicy.
A? Co? Gdzie jest ta twoja pszenica?
Pszenicy bardzo dużo mamy.
O, sporo.
No.
Uważaj!
To ja idę spać.
Uważaj, zamykaj!
No way!
Zamykaj to! Uch! Jeszcze żyję. Misia, a ty żyjesz?
Nie, to za dużo ich!
To nie. Uciekaj! Uciekaj, misia!
Nie.
Uciekaj do mojego domu! Jesteś w domu?
Jeszcze nie.
To szybko!
Jestem dobra w domu. Chodźmy się spać.
Hejo. O, o. Masz drugie łóżko?
Nie.
No to ty zostań.
Będzie dzień.
A, dobra, robię dzień. Cia! Siedzimy sobie tutaj, chodź.
Tak.
O mateczko, widzowie.
No way!
Dobra, poszli i się palą.
No.
Ja idę z nimi walczyć.
Wow!
Na czym ty jeździsz?
No niczym. No niczym nie jeżdżę. Wydawało ci się.
O, nie ma już ich.
Szkielet!
No way!
Dawaj.
Nie!
Zabijam szkieleta.
Dzięki, bo ja mam mało HP.
To idź do bazy.
Tylko dwa serduszka i pół. Dwa serduszka i pół.
No to leć do bazy.
Właśnie wiem, ukryłam się w niej.
O. No, widzowie, widzowie, ciężka praca tutaj ma.
To musiał być ty. Kurczę, zamknąłem się.
No chodź! Dobra, idziemy.
Nie, nie.
Pamiętaj, to ty mnie chronisz.
Zostawiam.
Co? Nie. Nie, nie wytrzymam kiedyś.
Co?
Chodź, idziemy. Ty masz mieć mnie...
Jestem na
Co?
Nie kocha.
Co?
Jestem na lampie, lama mnie kocha. I po. Mała. Nie.
O, mam też lampkę. Misia, to moje lampka. Dobra, chodź, misia, idziemy. Ty masz mieć miecz, bo ty masz mnie chronić. Czekaj.
Wypadł mi miecz. No kurczę, gdzie ciągle ten miecz?
Misia, chodź, idziemy. O, muszę zmienić szybko na dzień. Chodź, idziemy.
Nie mogę cały czas mieć ta noc i dzień?
Tak, bo idziemy do jaskini.
Uuu, wygląda dziurawy.
Niesympatycznie.
No way!
Bardzo niesympatycznie. Ale są takie trochę ala skotki. Ale pamiętaj, żeby nie spaść.
Padłaś.
Okej. Schodzimy?
Za bardzo nie bym chciała, ale...
A gdzie jest?
Chciałabym, żebyśmy doszli tylko do tego surowca na tą chwilę.
Dobrze, bo ja nie chcę dalej iść.
Czemu?
Bo mam lęk ciemności.
Lęk ciemności.
No way!
Po to zrobiłam pochodnie.
Ale to jest kamień niebieski.
Jaki to jest woda?
Ten na samym dole jest niebieski.
Wiesz, że to jest woda? To jest woda.
To jest creeper! To jest skinny.
A! A!
Creeper!
A!
Dobra, nie goni już nas. Poszedł se.
O, chodź. Słyszałaś ten odgłos?
Tak.
To było straszne.
No way!
Tak. I zrobiłam nam wypolerowany granit. Zobacz. Nowy blok. Tada! Patrz, nowy, patrz. Ładny? Ej, oddaj!
O, wziąłem go, masz, masz, masz.
A podoba ci się?
No, to bardzo ładne.
Chciałabyś mieć do domku taki?
Nie, może na dach by był fajny. Lub tutaj bym mogła zagrodzić moją małą świnkę, czy kapibarę.
To jest kapibara.
Kapi, pi, pi. A ja siadam na drugą lamę. Ej, a z czego się robi siodło?
Nie pamiętam. Odejdź.
Siodło.
Dobra. I siup. Co ty robisz?
Mam akcyjną płytę przyciskową.
Aha.
Będę mogła sobie chodzić ten guzik i mi się będą otwierać drzwiczki.
Super. Ja idę do naszej bazy. O mateczko, o mateczko.
Zrobię jeszcze jedną, żebym miała jeszcze w domu.
Super.
Pięknie, lama. <laughs> Bawię się teraz tym przyciskiem. Tak. Kapibara. Kapibara. Tu, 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 tu. Kapibara.
No dobrze, widzowie nasi. Jeżeli wam się ten odcineczek spodobał, zostawcie i łapeczki w górę, i subiki. A my się z wami serdecznie żegnamy. Pa, pa!
Bye, bye.